Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam funkcjonalność testera akumulatorów, a nawet można powiedzieć testera diagnostycznego BT608, czyli sprawdzimy sobie akumulator. Cena takiego urządzenia to około 2000 zł. Kupiłem go ze względu na wiele funkcji, o tym później. Natomiast jeżeli chodzi o sprawdzenie akumulatorów, producent chwali się, że tester wykorzystuje technologię adaptacyjnej przewodności o rozładowaniu 30 A, co podobno zapewnia dużą dokładność diagnostyczną. Na początek kilka zdań na temat, co potrafi to urządzenie. Możemy dokonać testów wewnątrz pojazdu. Wpiszmy sobie jakąś markę. Dalej. Czyli możemy dokonać pomiaru akumulatora, test rozrusznika, test alternatora. Dalej test poza pojazdem. Będzie on wykonany po przedstawieniu funkcjonalności na końcu. Dalej wymień akumulator przeprowadzi nas przez cykle wymiany akumulatora. Zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. Marka. Jak tu widzimy, pokazuje nam po kolei cykle przy wymianie aż do rejestracji akumulatora. Kolejna funkcjonalność, zerowanie akumulatora. Dzięki tej funkcjonalności możemy przeprowadzić adaptację, kodowanie lub reset systemu po wymianie akumulatora. Również tester podpowie nam, jak należy dokonać ustawień akcesoriów, gdy odłączymy klemy. Tutaj mogę... Wejdźmy na chwilę. Tutaj dokładnie Wam nie powiem, o co chodzi, gdyż musimy podłączyć taki interfejs diagnostyczny do OBD samochodu.
Tutaj możemy sprawdzić baterie litowe. Dalej kolejna funkcjonalność to oczywiście diagnostyka, czyli przeprowadzimy diagnostykę, kasowanie błędów. Możemy podejrzeć dane na żywo, tak zwane live data. Przechodzimy dalej. Miernik uniwersalny. Możemy tu sprawdzić upływ prądu w pojeździe. Bieżący model, czyli miernikiem, możemy sprawdzić tutaj miernikiem cęgowym lub multimetrem i urządzenie przelicza z prawa ohma pewne wartości. Sprawdzając bezpieczniki, możemy zobaczyć, jaki mamy upływ prądu. Dalej możemy tu sprawdzić test sprężania względnego. Tak. Odłączamy. No i podstawowe funkcje elektryczne. Zobaczcie, napięcie stałe, zmienne, rezystancja, natężenie, dioda, łączność. Jak widzieliście, możemy też to zrobić, na przykład dokonać pomiarów w czasie. I teraz bardzo ważna uwaga. Aby móc korzystać z tych funkcjonalności, musimy kupić przystawkę wraz z miernikiem. Zobaczcie, miernikiem cęgowym. Konieczny jest zakup takiej przystawki. Takiej przystawki na rynku się nie kupi, ale jak chcemy mieć taką przystawkę, to musimy kupić cały ten zestaw, który kosztuje około 1000 zł. Teraz bierzemy się za pomiar akumulatora. Tak. Tu możemy wybrać akumulator 6V, 12V, to jest 12V. Akumulator wykonany to jest B, to jest zwykły, norma EN. Ma on 500 amperów. Rozpoczynamy pomiar.
Dobra. Co tu mamy? Jego sprawność, tak. Stopień naładowania, napięcie, zmierzona wartość, zapamiętajmy ją, 447. Pojemność nominalna, no tutaj tak przetłumaczono, ale tak naprawdę to jest, można powiedzieć, prąd rozruchowy nominalny, temperatura, model urządzenia. Możemy wykonać raport, oczywiście w PDF-ie, możemy przesłać do komputera, możemy też wydrukować, tak? Wydrukujmy sobie. Zobaczcie. Tak, tak to wygląda. No i teraz zadam Wam pytanie, jakiego brakuje tu parametru? Jak dla mnie brakuje pomiaru rezystancji wewnętrznej akumulatora. W działalności takiej zawodowej jest to bardzo ważny parametr, a nawet jest to istotny parametr, jeżeli ktoś lubi się bawić akumulatorami, lubi sprawdzać i testować. Tak? Tutaj jest to taka, można powiedzieć, jak dla mnie dość ważna uwaga. Teraz porównamy sobie ten tester z innymi testerami. Magneti Marelli mierzymy. Standardowy, kwasowy EN 500, wykonujemy pomiaru. Prąd rozruchowy. Tutaj mieliśmy 447, 488 wyższy, ale tu mamy rezystancję, tak? 5,95. Teraz podłączę miernik, ale taki tani z marketu. 500. Zobaczcie, prąd rozruchowy identyczny jak w tym za 2000. Tak, 447, 446. Dalej. No i w tym tanim możemy też podejrzeć rezystancję wewnętrzną.
Autel BT608 ma wiele funkcji, ale do pomiarów akumulatorów, sprawdzania alternatora rozrusznika korzysta z Magneti Marelli. Jest on szybki w pomiarach, no i ma możliwość zmierzenia rezystancji wewnętrznej akumulatora. Co do pozostałych funkcji tego urządzenia, sprzedawcy zwykle opisują produkt w superlatywach, w rzeczywistości poznajemy jego słabości, ale i też zalety. Ja go czasami używam, coraz częściej będę go używał, no ale do pomiaru akumulatora, jak już powiedziałem, mam też inne urządzenia. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.